<clears throat> Zaczynamy tutaj sobie. Nie wiem, czy to będzie leciało, czy nie. Krótki live'ik na temat tego, czym się dzisiaj będę zajmował, a mianowicie tym oto Polonezem Caro. Dzięki Cars in the Lens udostępnionym mi na najbliższe dni, żebym mógł spokojnie stworzyć odcinek. I słuchajcie, to będzie wyjątkowy odcinek, bo będę porównywał to auto z moim Polonezem Plusem, a tu mamy oryginalne Caro. Zobaczcie, jak to wygląda. Dobra, to jeszcze środeczek. Dobra, nikogo nie ma jeszcze. Czy ktoś rano chce dołączyć, obejrzeć małego live'a? Może i ktoś się skusi. Zobaczcie, jak to wygląda. Dobra, słuchajcie, dosłownie pięć minut tego live'a wrzucam, tak na szybko, żeby obejrzeć Poloneza. Tak wygląda, słuchajcie. Tutaj siedzenie z takiej szmatki fajnej. Ta półeczka mnie zawsze urzekała na jakieś drobiazgi. Deska rozdzielcza, zegary. No. No dobra, nikt się nie utrzymuje na live'ie. To jeszcze parę minut poczekamy. Poczekamy, poczekamy. Czy ktoś w ogóle będzie chciał to oglądać? Dwie minuty. I nikogo nie ma. Dwie minuty dwadzieścia, dalej nikogo nie ma. Dobra, poczekam do trzech minut. Jak się nikt nie pojawi, to zamykam temat. Dobra, kończymy.